Zespół Szkół numer dwa w Dębicy był organizatorem konkursu The Master of Speech, który sprawdzał sprawność mówienia w języku angielskim i polegał na wygłoszeniu mowy i argumentacji jednego spośród dwóch wylosowanych tematów. Zasady podobne jak na debatach oxfordzkich, tylko w języku angielskim.
Ponieważ konkurs jest adresowany do młodzieży szkół średnich, to poziom również tego konkursu jest dostosowany dla tych, którzy pracują w systemie rozszerzonego języka angielskiego. Stąd jest taka formuła, że nie są to pytania jakieś dotyczące teorii, pytanie, odpowiedź, gramatyka i tak dalej. Natomiast jest to próba, powiedzmy, takiego, takiej debaty, próba wypowiedzenia się na dany temat, który oczywiście uczestnik tego konkursu losuje. Wiadomo, że zakres tematów był wcześniej podany, bo jednak to są trudne tematy dotyczące spraw różnych, o, począwszy od spraw klimatycznych do spraw społecznych, politycznych, historycznych. No i tak naprawdę jest niedużo czasu na taką wypowiedź mówcy, bo to jest przewidziane od trzech do pięciu minut. Więc tu musi być duża sprawność językowa, ale przede wszystkim jeszcze musi być spójność myśli, bo jakaś idea musi być przewodnia. Także ten konkurs jest adresowany dla tych, którzy naprawdę y, znają język, nie boją się wypowiadać, bo jest to wypowiedź publiczna. A tu się liczy wszystko, łącznie z dykcją, z postawą.
Pomysłodawcą i inicjatorem imprezy jest nauczycielka języka angielskiego Monika Cynar.
Ten konkurs jest bardzo wymagający, dlatego że myślę, że to jest jedyny konkurs, który ma formę ustną. Większość konkursów się pisze, a tu jest po prostu żywy język. Nie dość, że uczestnicy muszą się wykazać niesamowitą biegłością językową, no to jeszcze muszą mieć niesamowitą wiedzę ogólną, bo tematy są naprawdę karkołomne i ciężkie. No i oczywiście muszą zaprezentować, wygłosić przemówienie i potem obronić swoich argumentów. Także to jest sztuka argumentacji w języku angielskim.
Przemówienia poprzedził łamaniec językowy w wykonaniu wicestarosty Adama Pieniążka.
Dla mnie, jeśli chodzi o wystąpienia publiczne, bardzo ważna jest również właściwa wymowa i dlatego będę zachęcał młodzież za chwileczkę do tego, żeby ćwiczyć na takich tak zwanych łamańcach językowych i jeden z nich chciałbym zaprezentować. Moses supposes his toes are roses, but Moses supposes erroneously. Moses he knows his toes aren't roses, as Moses supposes his toes to be. Moses supposes his toes are roses, but Moses supposes erroneously. A Moses a Mose, a rose is a rose, a toes, a toes, huptaj duptaj dudi. Ja jestem zwolennikiem uczenia się tak zwanego naturalnego. Sam byłem też nauczycielem i języka angielskiego, i hiszpańskiego.
Bardziej hiszpańskiego niż angielskiego, ale e, zawsze starałem się uczyć naturalnie, czyli na realnych sytuacjach, żeby rozmawiać o realnym e, życiu, żeby te słowa, które e, uczę i poznaję, były, miały naturalny odpowiednik w rzeczywistości. To znaczy nie, że to jest na przykład, e, nie wiem, a finger e, i to jest palec, tak? Tylko to jest, to jest palec, tak? W znaczeniu, żeby słowu, danemu słowu w języku obcym odpowiadała realna rzeczywistość. Wtedy uczymy się naturalnie jak dzieci. Do tego e, nauka powinna być również przez zabawę, e, a myślę, że taki konkurs e, można potraktować również jako e, pewnego rodzaju zabawę, chociaż dla tych mówców, którzy będą e, prezentować się po angielsku, będzie to na pewno stresująca sytuacja. Sam od kilku lat e, zabieram głos publicznie i wiem, jaka to jest nie lada, nie lada wyzwanie i, nie, i wielka sztuka i też kontrola swoich emocji, kontrola tego, co chce się powiedzieć, bo czasami ten natłok myśli powoduje, że chce się za dużo powiedzieć, natomiast trzeba się streszczać, trzeba wybierać to, co jest najważniejsze. Także trzymam kciuki za młodzież naszego powiatu.
Konkursowi towarzyszyły występy artystyczne.
Moją rolą jest śpiewanie, bardziej taka część artystyczna, że po prostu tak w międzyczasie będziemy śpiewać, żeby też urozmaicić ten konkurs, bo jest on jednak mimo wszystko bardzo dobrze zorganizowany i widać, że jest włożone w dużo pracy, widać, że pani Monika naprawdę się postarała, żeby to dobrze wyglądało i też chciała, żeby po prostu urozmaicić ten konkurs śpiewaniem. Nie tylko my śpiewamy, śpiewa jeszcze Wiktoria razem z nami, ale właśnie też cieszymy się, że możemy zaśpiewać i wziąć udział, żeby pomóc.
Każdy mówca wylosował dwa tematy i decydował się na jeden. Po upływie czasu na przygotowanie wygłaszane było przemówienie. Następnie uczestnicy musieli zmierzyć się z pytaniami ekspertów. Jury w składzie Anna Wojcieszyn, Barbara Porzuczek i Katarzyna Borla wyłoniło zwycięzców.